Siemano, witajcie, ja jestem Kuba, czyli SKIRO i zanim przejdziemy do dzisiejszego filmu, pamiętajcie, aby zostawić subskrypcję wraz z dzwonkiem, bo to jest mega, ale to mega ważne. No i pamiętajcie oczywiście o łapce w górę, bo to też jest mega ważna sprawa. A teraz przejdźmy już do tego filmu. A, no i jeszcze kod SKIRO w sklepie, to, to chyba jasne, co nie? Jakbyście go wpisali, to byłoby idealnie. No to lecimy z pierwszą gierką na dzisiejszym odcinku. Ja oczywiście już standardowo wyląduję na Salty, ale teraz taka niespodzianka, bo polecę na inny domek. Nie można latać cały czas na tą samą chatę, tak mi się wydaje. Mam gościa... Mm, za sobą. Aha, ty masz broń. A skąd ja miałem wiedzieć, że ty masz broń? Dobra, nie dostał. No wychylisz czy nie? Robi się już niebezpiecznie. Ale ja mam więcej H P, więc ugram to na chillku. Z tego co słyszę, nie ma chyba skrzynki na górze, więc trochę jest słabo. Ej, czekaj, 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 amunicja. Jest amunicja do pompy, ale pompy standardowo nie ma. Dobra, to ja mam kolejnego gracza, z tego co widzę. Co ty tu zostawiłeś? M K. Dobra, na razie go odpuszczam, bo muszę znaleźć jeszcze jakąś broń, żeby mieć się czym strzelać. Tylko że tu jest kolejny agent, niestety. Tylko nie wiem, czy on się chowa tam na dole. Tak, na dole się chowa, okej. Dostał trochę. Ale tylko trochę, niestety. O, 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 o! Ogień? Wydaje mi się, że gdybym w tej pierwszej gierce dostał od razu pompę, no to inaczej by to wyglądało, aczkolwiek no dobra, nieważne, zginąłem, zginąłem, lecimy z kolejnym meczem i tym razem wyląduję sobie na spoconych piaskach, na potnych piaskach, dobra. Tutaj mam już jakąś broń chyba, a nie, to jest po prostu pułapka, no spoko. Jest broń, mam pistolet, tak jak w poprzedniej gierce. Tutaj cyk, pułapka, tutaj chyba słyszę skrzynkę za ścianą, tak, dokładnie. A chłop ma pompę ładowaną. Dobra, dostał sporo. O nie, bugi bombę zmarnowałem. Przez przypadek. Gdzie on się teraz chowa? Chyba tutaj, prawda? Albo jeszcze wyżej. Czemu ty nie chcesz ze mną walczyć? Kolejny pistolet, to naprawdę? Pompę znalazłem w końcu. Coś normalnego, co nie? Jeszcze jakiś gościu wylądował helką, a ja nadal nie wiem, gdzie jest ten, z którym się przed chwilą strzelałem. O, siema byczku. O nie. No co jest? Dostał znowu. No i teraz helko cię zabije. Albo cię nie zabiję. Jednak cię zabiłem. Ale ten mój aim z pistola to nie był za dobry. Tak mi się wydaje, tak jak ten z M-ki. Jakiś tutaj granacik pójdzie, żeby trochę rozwalić tę budowlę. Witam. Gdzie jesteś, byczku? Tutaj może? Tak, jesteś tam. Niestety nie mam jakoś dużo matsów, żeby się budować. Okej, nie dostał. Ja wiem, co robię. Bugi bomba. Powinieneś tańczyć, właśnie. No nie trafiłem jeszcze go. Że naprawdę się zdążył zabudować. Dobra, leży. Co tu się dzieje? Aha, ja to tylko rzuciłem, a to nagle zaczęło jakoś dziwnie się bagować. Dobra, agent mnie podjeżdża chyba. Jest po tobie? Nie, nie jest po tobie. No słuchajcie widzowie, ja się tutaj staram, żeby grać e, w miarę okej, ale cały czas z tą piłkarą nie mogę wygrać.
Mam gościa na plecach. Już nie. O, piłkara! O nie! No ten gość już mnie denerwuje. Muszę go pokonać. No padnij w końcu! Kolejny, kolejny. Nie mam już maców. No, chciałem jeszcze no-scope'a dać ze snajperki, ale się nie udało. W sumie gierka nie najgorsza, ale lecimy do kolejnej. Ogólnie gdybym się jeszcze trochę bardziej skupił na tym odcinku, to byłoby lepiej, tak mi się przynajmniej wydaje. Tym razem wyląduję jeszcze na Starku. No mam nadzieję, że jakaś pompa się trafi na samym początku. Co my tutaj mamy? Jest to pistolet. No dobra, lepszy pistolet niż... Ee, jakbym w ogóle nie miał broni, co nie? Czemu ja w ogóle nie mogę trafić z pistola? Tam jest jakiś gracz. Dobra, trafiłem go kilka razy. On powinien być gdzieś tutaj teraz. Dobra, on zginął. Tu jest kolejny, tam też ktoś jest. Wow! Wow! Ale zrobiłem fraga w powietrzu, co jest? No to niezły teamplay tutaj z gościem, który jeździł autkiem. On gdzieś ucieka, prawda? Tam. Jakbym go zabił, to byłoby super. O, jest tutaj. To jest nawet dwóch. Ten leży. Biorę tylko P M A i gdzie jest ten drugi? Tam jest. No, ma mało już. Ma naprawdę low. Tu jest jeszcze... Ile tu jest osób? Ja nic nie potrafię trafić, nic nie potrafię trafić. Nie no, tu się za dużo dzieje, ewidentnie. Okej. Eee, ktoś mi uratował życie w aktualnym momencie. Dobra, za tą ścianką ktoś jest. Ewidentnie, tak. Jest tutaj, był. Tylko znowu nie mogłem trafić. Co to była za jakaś chora gierka? To było tak dużo osób, że... No ja nie mam pytań. Chyba w poprzedniej gierce trochę krzyczałem, więc tym razem już będę mówił trochę ciszej, żeby nie było przesterów. No i ląduję na siorbanych szuwarach. Strasznie dawno mnie tutaj nie było. Przynajmniej nie przypominam sobie, żebym był tutaj w ostatnim czasie. Chciałbym ją z chęcią zebrać, bo to jest M K. Dobra, mam ją. Oj, kolego, gdzie ty żeś mi uciekł? Tam jesteś. Dobra, leży, prawie. Dobra, leży. Jeszcze jakąś pompę dostał i byłoby naprawdę super. Tylko że nie ma tu żadnej pompy niestety. A nie, jednak jest pompa. No i kozak. Siema. Czy zabijecie? Czy zabijecie mój aim? Dobra, leży, uff. W sensie, no miałem jeszcze dużo H P, co nie? Ale jednak już taka sytuacja zrobiła się lekko niebezpieczna, prawda? Czy ja tu słyszę kolejnego? Tak, ja tu słyszę kolejnego. Niestety. Albo istety, bo jak go zabiję, to będzie dużo itemów. Gdzie ty jesteś? Tutaj jesteś. Oho! Ale że od razu fort sobie budujesz? Dobra, <laughs> leży. E, no ja dzisiaj kasuję tych przeciwników ładnie. Kolejny tutaj podbiega? Słyszałem jakieś kroki na dole. O nie! Bot Galactusa się tutaj chyba pojawi. Wow! Aha, dobra, słyszę gościa na lewo. Siema, Dynamo. No, czy ja naprawdę dostałem hita? Takiego nie wiadomo skąd. No wychyl tutaj, proszę, wychyl, bo ja... zaraz ten Galactus mnie zabije.
Dobra, leży. Ja stąd zawijam, ja nie chcę z nim walczyć. To jest mi w ogóle niepotrzebne. Wow, jest ziomek, właśnie szukałem kogoś, ale nie widziałem przez długi czas. No, czy ja mogę? Czy ja mogę? No, no, no. Edytujesz to, musisz to edytować. Dostał. Ale to tylko jeden hit, co nie? Dostał znowu i ja się na niego nadziałem. Prosto na niego wleciałem. No niestety, dziesięć H P, wystarczyło jednego hita trafić, ale coś poszło nie tak. Dobra, teraz domena Duma. Od razu pompa na samym początku, no co jest? Nie chcę się skanować. W ogóle jeżeli oglądacie ten film w tym momencie, to napiszcie w komentarzu pomidor, a ja przyda wam serduszko na przykład. Czy to będzie jakaś pompa albo skrzynka? Jaka pompa? Mam już pompę, potrzebuję teraz skrzynkę. Albo gracza, który jest idealnie pode mną, dobra. Hmm, tam są jakieś kolejne strzały, więc lecę tam. Dobra, jest gracz pode, nade mną, co ja chciałem powiedzieć, pode mną. Trochę nie wiem, jak go teraz podjechać. Hmm, już wiem, jak do niego wbijam. Tędy. No gdzie ty jesteś, kolego? Halo? Tutaj jesteś? A chowa się, aha. Dostał. No ja zginąłem. Jak ja to zepsułem? Totalnie nie miałem pojęcia, gdzie on się schował. No ale dobra, to jest koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. No i widzimy się już w kolejnych. Pa, pa. No i cześć.